Siema, tutaj Mt2ShackOne. Prezentuję mój nowy serwer, który powstał niedawno o nazwie SyberiaMT2. Z kolegami wpadliśmy na pomysł wczoraj, czyli w środę. I stworzyliśmy dzisiaj serwer. Wczoraj przez cały dzień pracowaliśmy nad stroną, więc dzisiaj pokażę wam serwer. Chociaż nie do końca jest zrobiony, ponieważ go jeszcze robimy. Zalogujemy się. W czasie przypadku i został zamazany, ponieważ nieproszonym ludziom wstęp zabroniony. <clears throat> Jak widzimy, w grze nazywałem się ShackOne. No to wchodzimy do gry. Ja na chwilę przerwę i zaraz wejdziemy. A to już jesteśmy. To jest moja postać. Skille Budiego. Takie sobie może być. Nie będę koksił. Ale dobra, zanim zaczniemy, pokażę wam handlarzy. Serwer zrobimy beta. Na razie do jakiegoś na tydzień czy dwa. Na razie tutaj znajdują się takie rzeczy. Ale będą stalki, takie o, takie tarcze. Tarcze takie. Będzie można robić fangi, zatrute będą. Ale zaraz pokażę i wiele innych. Dobra, idziemy odwiedzić handlarza bronią. Siemasz. No dobra, to tu mamy, wiecie, mieczyk, takie ten, tu zwój. To tu będzie zatruty, bojowy, takie rzeczy, nie wiecie, które to tam od 65, 70. Dobra, jeszcze tego nie ma, ale już uświadomię, co będzie. Na środku, tutaj gdzieś będzie stała handlarka z jakimiś rzeczami, na przykład z chwangami, które będzie można kupić za jakąś cenę. Albo z jakimiś broniami, na przykład zatruty, jak już nie będzie bety, że będzie można kupić, albo coś. Zrobimy jeszcze surę, że będzie można robić chwangi po niższej cenie niż w sklepie. Tutaj mamy takie rzeczy, no to zmienimy ceny w ogóle KD, bo są za drogie. Zrobimy po 10 kk. Drop Young będzie jakiś 200, 150%, nie ma na razie, bo serwer, jak mówiłem, startuje. Do czasu, nie wiem, miesiąc, dwa, nie będzie potrzeba żadnych tych ulepszaczy. Potem jakieś takie słabe zrobimy. Za niedługo powstanie nowy ten, nowy launcher, nowy ten. Na razie będziemy na spolszczeniu. Codziennie są eventy. Tutaj jak w realu, zawsze co dnia, co noc zmieniamy porę. Pada śnieg u mnie, pada śnieg tu. Małe eventki, na przykład Takie o małe eventki. Można <clears throat> poprosić GM o event, można nie przesadzać. Teraz pokażę wam moją stronę, czyli jaka jest zrobiona, jak się zalogować. Dobra, powiększyłem trochę ekranik. Wyszedłem z Metina. Pokazuję teraz stronkę, czyli SyberiaMT2. Ja to pokażę z wylogowanym kontem. Pamiętajmy, że rety na serwerze SyberiaMT2 mogą się zmieniać, ale nie do końca. Zależy od humoru GM-a. Jak będzie miał bardzo dobry, może nawet expa dać 500%, może dać, oj, zależy czy jest wkurzony, może dać 50%. Ale nie będziemy tak przesadzać z tym. Status serwera jest zrobiony. Przepraszam bardzo, że robię to na serwerze Xampie, ponieważ tu mam udostępniony MySQL i w ogóle na stronie mi się nie udało odzyskać, zrobić MySQL-a i wtedy nic nie działało. Tutaj mamy pobierz. Po zalogowaniu się na konto jest skrypt, tutaj tabelka pod download, ale na razie jest robiona, bo mamy jakieś problemy. Sieci Hamachi mamy tu podane. Tutaj jakie hasło. Tutaj jak sieci z Hamachi będą już wszystkie full, dodamy nowe. Mam ogłoszenie. Strona jest taka, żeby była, żeby dało się grać, można się na niej dużo dowiedzieć. Za niedługo zrobimy z kolegami forum, i więc co to dużo mówić. Zapraszam na serwer. Miła atmosfera. Nie pokazałem, że na początek jest ten EQ, ale będzie zrobione. Wróćmy jeszcze na chwilę do Metina. Dobra, sorry, że takie tutaj zostawiłem, ale miałem za dużo i nie chciałem się zmniejszać. Jak ja mówiłem, tak jak w realu. Wszystko możecie poprosić, ale bez przesady. Nie, żeby nie było czegoś takiego, że podchodzisz do GM i mówisz daj level, daj coś na początek i coś będą rzeczy, kasa, level 70, coś takiego przewidujemy. I w ogóle skille można poprosić, ale nie za często i nie resetować ich, bo GM też musi zrobić swoje. Więc dziękuję. Z lektorem zrobiłem, ponieważ mi się już nie chciało pisać i wstawiać w ogóle zrobiłem z lektorem. Pozdrawiam moich kolegów, GMA, Pikusia, dla mnie pozdrowionka i wszystkich, których bardzo lubicie. Proszę o subskrypcję i zapraszam na serwerek. Do zobaczenia. A, jeszcze zapomniałbym, w opisie będzie podane sieć Hamachi, bo na stronie podałem, ale nie dostaniecie się do niej, więc będzie w opisie. Narka, cześć wszystkim.